We don't need scars just to know we're human. We can let the world just tear us up, light ourselves up when we're out of luck. All of the love in me was an illusion until you made my world come to a stop. Turn me around when I had enough. And I know now that I'm not safe now.
Rozgrywamy Bojerowy Puchar Mikołajek. To nasza tradycja już od lat osiemdziesiątych. Oczywiście w miarę możliwości, tak? Znaleźliśmy tutaj bezpieczny lód, sprawdziliśmy to z M S R-em, z ratownikami. Piękne regaty, przyjechało pięćdziesięciu zawodników z pięciu krajów. W, w aspekcie zbliżających się Mistrzostw Świata to bardzo cieszy. Są zawodnicy, oczywiście flota polska, Austriacy, Litwini, Anglicy, Niemcy. Także naprawdę rywalizacja, no taka trochę przygotowawcza, jeszcze testowanie sprzętu, ale to jest Puchar Polski, także ważne regaty.
Przede wszystkim bardzo cieszymy się, że możemy polatać na, na rodzimym lodzie, bo w ostatnim czasie to jest rzadkość dla nas. I mając żeglowny lód na Mazurach, a w, w ogóle praktycznie pod Mikołajkami, to jest wielkie błogosławieństwo w ostatnich latach. No i ten weekend to jest ostatni sprawdzian przed Mistrzostwami Świata. Praktycznie za trzy cztery dni będziemy już wyjeżdżali tam, gdzie nas rzucą, a y, opcji jest w grze kilka. Y, mamy te dwa dni na to, żeby jeszcze popracować nad optymalizacją trymu i przygotować ten optymalny zestaw, y, zestaw i konfigurację sprzętową.
Nie, nie spodziewam się absolutnie niczego, bo każdy dzień na bojerach to jest zawsze wielka niewiadoma. Prognozy nie są optymistyczne, ale mam nadzieję, że no, wiatr będzie sprzyjał, prognozy się nie sprawdzą i uda się rozegrać parę wyścigów.
Kibicuję bojerowcom z naszego klubu, z M K Z u, bo rozgrywany jest dzisiaj bojerowy Puchar Mikołajek w pięknej scenerii jeziora Śniardwy. Czekamy jeszcze na wiatr, mamy nadzieję, że trochę mocniej powieje, więc będzie więcej emocji. E, rzadko się zdarza, że są dobre warunki pogodowe, bo w ostatnich latach, jak Państwo wiecie, jeziora nam nie zamarzały. W tym roku mamy trochę szczęścia, Śniardwy zamarzły, jest osiemnaście centymetrów lodu, dlatego ten puchar możemy rozgrywać. No i dyskutujemy tutaj z bojerowcami, czy Mistrzostwa Świata nie zostaną przeniesione do nas, bo to jest akwen zapasowy.